Moja droga, podróżujemy już wiele godzin. Na pewno jesteś zmęczona.
Masz rację, kochany. Czuję, że zbliża się ten czas.
Ale jak to? To już?
Spokojnie, Pan ma nas w swojej opiece.
Ta, pieniędzy nie mamy. Osła ukradli.
Czego? Normalni ludzie śpią o tej porze.
Potrzebujemy noclegu. Moja żona Maryja jest w stanie błogosławionym. Jeżeli nie znajdziesz miejsca dla nas dwojga, proszę, niech chociaż ona ma gdzie spać.
A czy ja wyglądam na instytucję charytatywną? Poszli mi stąd. Czekajcie. Niedaleko stąd mam stajenkę. Tylko tyle mogę wam pomóc.
Dziękujemy.
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejemie, bardzo chudym mieście. Narodził się w ubóstwie.
Gdy Maryja wraz z Józefem oczekiwali na to, co się miało wydarzyć, ja, no bo kto inny, poszłam obudzić pasterzy, którzy właśnie szykują się do snu. Powiedziałam, szykują się do snu. Halo!
Ej, Maćko, ruszaj się z tym ogniskiem, bo zimno jak w stajni.
Jakbyś mi pomógł, to by szybciej było.
Wstawajcie, pasterze, oto się wam zby...
E, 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 po kiego myśmy się kładli, skoro nas teraz budzisz?
Ale tak w scenariuszu było.
Cicho! Wracając. Macie udać się do Betlejem, aby powitać Zbawiciela, który się właśnie dzisiaj narodził.
Że co?
Że komu?
Że kiedy?
Ciężko się gada z kimś, kto całe życie spędza z baranami. Jeszcze raz. Idźcie do Betlejem. Szukajcie stajenki z małżeństwem i małym dzieckiem. Nie pomylicie się. Trzymajcie mapę.
Jak ja nienawidzę poniedziałków.
Przestań biadolić. Mogłeś iść wczoraj spać, a nie oglądać do późna w nocy ogłoszenia na tablicy przed pałacem.
Jeszcze ona od samego rana. Po pierwsze, gdyby Cezar nie był twoim wujkiem, już dawno bym cię stąd wywalił. A po drugie, jak będę chciał sobie kupić sportowego wielbłąda, to kupię sobie sportowego wielbłąda.
Dobra, dobra, siadaj już i się nie denerwuj.
Może sprawdziłabyś, kto przybył?
A może mi się nie chce?
A może mnie to nie obchodzi?
Może byś się w końcu ubrał? Herodzie, władco Judei, przybyli królowie.
Ta, to co was do mnie sprowadza? To co was do mnie sprowadza?
Sadza? Jaka sadza? Czy ja wyglądam królowi na kominiarza?
Sprowadza, gap się, on pyta, po co tutaj przyszliśmy.
Trzeba było tak od razu. Herodzie, przybyliśmy z dalekich krain, aby oddać pokłon królowi żydowskiemu, który według pism właśnie się narodził. Długą drogę przeszliśmy, podążaliśmy za gwiazdą. Wiele przygód nas spotkało.
Dobra, dobra, czego wy ode mnie chcecie?
Streszczajmy się. Widać, że nie w humorze. Wędrowaliśmy za gwiazdą, ale komuś się przysnęło na wielbłądzie. Teraz szukamy miejsca narodzin, tak na czuja, jak dzieci we mgle.
Ale co ja jestem? Mówicie, jakbym tu jakiś spis ludności prowadził.
Księgę gości? Mieliśmy się gdzieś wpisać? Czemu mi nie powiedziałeś, jak wchodziliśmy?
Przywędrowaliśmy z daleka, by oddać pokłon i złożyć dary dzieciątku, który będzie wielkim królem żydowskim.
To ja jestem wielkim królem, nie widać?
On będzie większy nawet od ciebie.
Niesamowite! Niestety nie wiem, gdzie znajduje się miejsce, którego szukacie, ale trzymam za was kciuki, więc ja już wam drogi nie zawracam. Komu drogę, temu rolki, czy jakoś tak. E, a jak znajdziecie to miejsce, złożycie mu swoje dary, to przyjdźcie do mnie i powiedzcie, gdzie to jest. Ja też do niego przybędę i oddam mu pokłon.
A może wybierzesz się z nami na poszukiwanie?
Nie! Znaczy, wiecie, mam spotkanie z handlowcem w sprawie mojej nowej inwestycji. No rozumiecie, no nie mam zbytnio czasu.
Oczywiście, rozumiemy. W takim razie żegnamy, Herodzie.
Większe od ciebie, większe od ciebie.
Takiego.
Co by tu zrobić? Co by...
A może by tak, nie wiem, zarządzić rzeź jagniątek?
Już wiem, zarządzę rzeź jagniątek.
Tak. Tak, Herodzie, jesteś wspaniały.
Przydaj się na coś i idź wydaj mój rozkaz żołnierzom.
A nie, ja nie mogę. Ja się zbieram. Do fryzjera jestem umówiona. Całuski!
Wszystko muszę robić sam. Nawet na własną asystentkę liczyć nie mogę.
Mimo drobnych kłopotów technicznych wszystkim udało się dotrzeć do Betlejem. Teraz pozostaje już tylko odnaleźć stajenkę. Będzie się działo.
Ej, ja wam mówię, to musi być gdzieś tutaj.
Ej, a może by się tak tych tam spytać? Panowie mądrzy, podjedź tu nam.
Czego wam potrzeba, biedni pastuszkowie?
Szukamy stajenki.
My też nie jesteśmy stąd, nie wiem, gdzie tu jest łazienka.
Czy on się z nas nabija? Jak?
Spokojnie, mój towarzysz ma problemy ze słuchem. Jakiej stajenki szukacie?
Był u nas anioł. Powiedział, że mamy iść do stajenki przywitać dzieciątko. Nie wiedzieliśmy za bardzo, gdzie to jest, więc da nam to coś, ale weź wyszukaj.
Pomyślmy. Z tego, co tu widzę, trzeba wrócić się do miasta i na głównej skręcić w lewo.
Jakie miasta? W stajniach spędziłem pół życia, chyba wiem, gdzie ich szukać.
To chyba ja potrafię czytać mapę.
No chyba nie.
Jest, jest napisane, trzeba skręcić
Ej, chłopy! Odwróćcie się!
Witaj, oto królu królów, zbawco ludów ziemskich. My, władcy z krain wschodnich, zjawiliśmy się przed Tobą, aby oddać Ci pokłon i obdarować Cię.
Ale ja przepraszam bardzo, ja chciałbym...
Dziecino ukochana, my pastuszkowie chcielibyśmy złożyć Tobie nasze skromne dary.
Ale ja naprawdę chciałbym...
Ja, Kacper, składam Tobie w darze złoto królewskie na znak, żeś naszym królem.
Ja, Melchior, składam Ci kadzidło pachnące na znak Twojej boskości.
Ja, Baltazar, pragnę Ci dać wonną mirę, boś, Panie, zszedł na ziemię i stał się człowiekiem.
Tak, tak, to ja się
Róbcie, co chcecie.
Przyniosłem ci kamizelkę cieplutką, co byś nie zmarzła, pociecho nasza kochana.
A ja to dla rodziny świętej jedzenie przygotowałem. Wstając to pewnie głodni siedzicie.
Macie tu ode mnie coś na rozgrzanie. Nie patrzcie się tak, to tylko ciepłe mleko.
No i to są prezenty. Można? Można.
Przepraszam bardzo, fakt kadzidło, mirra, mech, ale ja darowałem złoto.
Ale co ja ci z tym złotem zrobię? Ja jestem tylko biednym cieślą. Jeżeli będę chciał, chciał to gdziekolwiek sprzedać, to od razu mnie do więzienia za kradzież rzucą.
W sumie o tym nie pomyślałem.
Cudownie.
Dobra, dary złożyli, pokłonili się. Teraz radzę się streszczać, ponieważ Herod wydał rozkaz zamordowania wszystkich nowonarodzonych chłopców. Józefie, weź Maryję i Jezusa i uciekajcie do Egiptu. Królowie, ani mi się ważcie wracać przez pałac Heroda. A wy trzej, trafijcie. Wspaniale.
Myślałem, że ten dzień będzie jedną wielką porażką. A tu proszę. Nie spodziewałem się po sobie takiego geniuszu. Ciekawe, co wymyślę jutro. A ty kto? Impreza firmowa dopiero za miesiąc.
Że ja? Nie, nie. Ja przyszedłem pana zabić. Wie pan, kara za uczynione zło. Takie tam.
A to dobre, masz coś jeszcze? Bo sądzę, że mógłbym dać ci podwyżkę.
Ale ja naprawdę nie jestem pana pracownikiem. Co za gapa ze mnie. Zapomniałem się przedstawić. Mariusz jestem. Śmieć na zlecenie.
Jej, co? A dlaczego? Za co?
No z tego, co mi wiadomo, to wzorem do naśladowania to pan nie jest. Bezpodstawne zwalnianie pracowników, zatrudnienie ludzi po znajomościach. No i pamiętajmy, że niewiniątek. Będę miał się czym kolegom pochwalić.
No dobrze, to może miejmy już to za sobą?
To ja na początku powiem co i jak. Zaraz zamknę to tu o tą kosą. Pan upadnie, no i będzie po wszystkim.
Cieszę się, że jest taki szczegółowy plan, bo powiem panu szczerze, pierwszy raz jestem ofiarą.
Pan się nie obawia, profesjonalistą jestem.
Ach, tyle szczęścia w nieszczęściu.
To ja zaczynam.
No dobrze.
O matko, ja pana najmocniej przepraszam, no. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. No, co za wstyd. No i to jeszcze przy kliencie.
A i tak to młody, ja ci pokażę, jak to się robi. Masz szczęście, że na mnie trafiłeś, bo inaczej to by cię z roboty wywalili. Co się mówi?
No ja dziękuję panu bardzo, naprawdę. Tacy klienci to złoto, no. Szkoda pana zabijać.
No, to ja się cieszę. To co, to może koronę zdejmę.
Oj tam zaraz, korona panu z głowy nie spadnie.
No dobrze, skoro tak mówisz.
No to co, Herodzie, jakieś ostatnie życzenia?
Hmm, a mógłbyś w wolnym czasie postraszyć trochę moją asystentkę?
No, no cóż, Herodzie, no. Ostatnie życzenie to ostatnie życzenie. To jak? Zaczynamy, no bo przyznam szczerze, troszeczkę mi się śpieszy.
No mnie nie bardzo.
No niech już pan taki nie będzie.
No dobrze. Powiedz, powiedz mojej żonie, że
O, przepraszam, panie... O, halo, żyje pan? No i porwacie.
To już, drodzy Państwo, cała historia. Herod jak skończył, sami widzieliście. Józef wraz z Maryją bezpiecznie uciekli do Egiptu. Królowie bezpiecznie trafili do swoich domów, a pasterze tam skąd przyszli. Resztę historii możecie przeczytać w Biblii. A, i zapomniałam, asystentka jest naprawdę zadowolona ze swojej nowej fryzury. Jeżeli coś przekręciłam, to bardzo przepraszam, ale no dawno było już nie te lata.